W poprzednim odcinku Firewatch chodzimy po schodach, poznajemy walniętą szefową
So what's wrong with you?
i napastujemy nastolatki w jeziorze.
Light another firework and it won't be your stereo I wreck.
<laughs> Czołem ludzie, witajcie w drugim odcinku Firewatch. Widzę, pierwszy przypadł wam dość bardzo do gustu. I dobrze, bo jest to super gra. Nie zakładajcie, że to proś-, prosty symulator chodzenia. Czeka nas tu niesamowita historia. Gra jest sklasyfikowana jako mystery, zagadkowa, więc będziemy musieli tą zagadkę rozwikłać. A teraz czas chyba powracać do, do domu. Musimy kierować się na wschód. Thunder Canyon. Może tędy przejdziemy. Może będzie dało radę tutaj się podpiąć do tej czar-, czerwonej nitki. Wschód. Wschód. Jest nawet znak do domu.
Uh, hey, there's a trail to Two Forks Tower down here near the lake.
Yeah, that's your tower.
So I should go this way.
Well, you're not climbing back up that slide.
No nie, bo w poprzednim odcinku, e, sobie zlecieliśmy nieco na dół. O.
No, no, no!
I się troszkę poobijaliśmy. Więc nastolatki zostały przegonione, radio żeśmy utopili w jeziorze. No i zobaczymy, jaki to będzie miało, jakie to będzie miało konsekwencje. Jeśli w ogóle jakieś. Pobiegną naskarżyć policji, że prześladujemy panienki młode i co wtedy? <laughs> Hej? Nie mówcie, że znowu ktoś fajerwerki odpalił. No więc tak, zaga-...
So I have a bit of a confession to make.
No co?
What is it?
Um, okay, I was I was drunk last night when I welcomed you to the job.
Yeah, well, you're not the first boss to be guilty of that.
<sighs> I know, I just, I know I can get a little pushy, you know, putting you on the spot about uh, why you're out here and stuff.
And you thought it was a good idea to get into your, um, love life, I guess you'd call it?
Yeah. Um, <clears throat> anyway, I'm, uh, I'm sorry.
Dobra, spoko, nic się nie dzieje.
It's fine.
I'll, I'll, I'll keep that sort of a thing to, uh, to a minimum.
No.
Anyway, let me know when you get back to your lookout.
Dobrze, damy ci znać. Jaka jest wasza teoria w ogóle? Co on tu robi? Wow. Burza.
Hey, I heard some thunder.
Yeah, I've got eyes on a storm out to the north.
Well, that's bad, right? Because of the lightning?
It just means we'll be busy. Hurry home and try not to get hit by lightning.
Dobre.
I got hit by lightning when I was nine years old, so I'm safe. It's not gonna <laughs> strike twice and all that.
Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning seven times.
I don't like the sound of that.
Yeah, well, if it makes you feel any better, it wasn't what killed him.
What killed him?
Suicide. Would you believe?
Lol. <laughs> No więc co nasz Henry tutaj robi? Poza tym, że w życiu prywatnym mu się bardzo nie ułożyło. Widzieliśmy obrączkę, dalej nosi. Mapę, skopiujemy sobie to. No i co, mamy tu coś nowego? Tak, czyli możemy dojść. To kręta droga prowadzi, ale możemy dojść do domu, potem kierując się na południe. I chyba czeka nas przejście przez jaskinię. Dobra, możesz to już schować. O, latarka, to się przyda. Aha, nie działa.
Ah!
A kurde. <laughs> Poroże.
There's a horn or an antler or whatever.
Well, antlers are made of bone, and horns are made of the same stuff as your fingernails.
I guess this is a bone.
Antler. A ranger must have found it this spring.
Dobra, co nas tu czeka?
What's in this cave down here?
In Thunder Canyon?
Thunder Canyon?
Hey, I didn't name it. But in the cave, I don't know, rocks? N F S tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous.
So,
So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want.
great. Used to go caving with someone back in Colorado. She loved it. Might be great to explore it sometime this summer.
Well, that could be fun. Obviously, be very careful.
E tam. Sprankujemy ją.
It doesn't seem that dangerous. Whoa, whoa! Oh, no!
Henry!
Seriously, it's completely fine in here.
God damn it.
Pobawmy się echem.
Hello?
Nic? Jeszcze raz?
Oh!
Dobra, czemu to jest zamknięte?
This cave is gated off.
It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first.
Makes sense.
Although Debbie says she lost them like three years ago, so maybe its mysteries are locked away for good.
Ah, damn.
Yeah, but maybe you can find another one to get your caving kicks in.
Well, this one's so close to home and convenient, though.
Ja chcę tą jaskinię.
Oh, sorry, Hank.
Wow, patrzcie, jaki fajny front. Fajnie to zrobili. No, ale nie mamy czasu. What the?
There's some guy out here.
Some guy? Wait, he's looking at you? Is he doing anything else?
I, I don't think so.
Henry, there's there's something I... Something someone should have told you about this area.
What is it?
It's outside.
Come on.
The whole thing. And people come and go as they please. It's, it's, it's madness.
Yeah, yeah, okay. I get it.
Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun.
No nie wiem. To wyglądało bardzo dziwnie. Pojedyncza osoba? Rozumiem, grupa osób. Ale to było podejrzane. I on się chyba wygadał, bo powiedział, że to był koleś. Więc tutaj deweloperzy chyba dali plamę. Mamy poszlakę, że, jest, że był to koleś. Zresztą było widać wyraźnie. Postura była kolesiowata, że tak powiem. Co, tu nie wejdę? Zaraz dostaniemy, kurczę, jakimś szpadlem w łeb i tyle z tego będzie. <laughs> Gdzie on stał w ogóle? Tam. No, idzie front. Kurde, trzeba spiżeć stąd. Teraz idziemy na południe. Dobrze, idziemy do domu. Kurde, ma kondychę ten Henry, trzeba przyznać. Na gościa, który tylko pił piwo z laską całymi dniami i wieczorami. Daje się mieć nadprzyrodzone, nadprzyrodzone, ponadprzeciętne umiejętności fizyczne. Ciekawostka. Ach.
Wow, wow, wow. <laughs> Dobrze, to chyba nie dostaniemy szpadlem w łeb. To mnie, to mnie troszkę... Dobra, e, tak. Zamknięte przejście już.
Uh, well, that trail isn't closed anymore.
Oh, really?
Yeah, I took care of the blocked path. Um, it was backbreaking, but, you know, anything for the service.
Well, thank you.
Anytime.
To jest jej wieża.
Hey, you keep your lights on at night?
I'm doing a crossword puzzle. I, I do a lot of crossword puzzles.
Ciekawe, bo nie ma światła. Ja pamiętam, że jak grałem w to kiedyś bardzo, bardzo dawno temu, jak to wyszło, było, to, to ta wieża się świeciła. O. A, generator. Fuh.
So this generator is all the power I've got out here.
Yep, it doesn't go through much gas, and, well, you don't have much in the way of electronics, so...
Co to jest?
What about my hairdryer?
Oh, I'm sorry. You might just have to make <laughs> peace with frizzy locks.
I could never.
Co to jest? Forest Burns.
You know, I don't think there's any fictional character I hate more than Forrest Burns.
Henry, as an employee of the Forest Service, that is treason.
Yeah, well, he really freaked me out as a kid.
He inspired me to spend the bulk of my thirties keeping the wilderness safe.
A shrink would have a field day with you.
Ah, thanks, Mom.
<laughs> Załatwione. Dobra, czyli ktoś nas stalkował z latarką. Super. Jeszcze jakoś psy... Co jest grane? O nie, to samo na pewno nie spadło.
<laughs> uh,
What can I do for you?
well, my typewriter is on the ground outside of my tower.
You right?
Yeah, look, uh, the wind? No. How the hell? D-
You should get inside.
Fuck me.
Zaraz, to... Ona by wszystko widziała. Chyba że ten koleś się poruszał. Oho. Oho.
Someone broke in.
Hey, what?
They just, they wrecked the place. Threw my typewriter out the window. Motherfucker!
Holy shit. Um, I'll let the Forest Service know what happened.
Maszynę do pisania to trzeba byłoby podnieść, nawiasem mówiąc. Dobra. No nic, trzeba posprzątać i jutro będziemy tropić dziada.
Okay, I put in A call.
Eee, szybciutko żeś to załatwiła.
That was fast.
Yeah, well, do you have any idea who could have done this?
Dobra, ludzie, analiza. Nie ma szans, żeby to były laski. Za szybko nagie były, nie doszłyby tu. To ten koleś.
Maybe that guy I saw in the canyon, but I don't know why the fuck he'd want to mess with my stuff.
Well, I'll have the rangers keep an eye out for a man hiking on his own and question him if they find him. <sighs> I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some deranged hiker going after lookouts? Great. Uh, okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever, and see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up.
Gdzie są fajerwerki?
Thanks.
I need you to feel safe out here.
Eee, na chwilę obecną niezbyt się tu czuję bezpiecznie.
Well, I sure don't now.
You will. I, I promise.
Dobrze, ale to ogarniemy w następnym odcinku. Czas kończyć naszą miniserię, odcinek drugi. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jak myślicie, kto zniszczył naszą miejscówę? Macie jakieś teorie? Czy były to dziewczynki? Przybiegły tu nago, wyprzedzając nas? Nie ma opcji. Koleś z latarką? Wydaje mi się, że to on. Podobało się, nie podobało się, wiesz co czynić. Jestem wujek Jerry z T L D P L. Widzimy się w następnym mini odcineczku z serii Firewatch za tydzień. Adios!